There's not a single day that passes without you on my mind. Not even one minute can end up.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych. Bardzo miło jest mi powitać naszego dzisiejszego gościa honorowego spotkania, który realizuje nam od wielu, wielu lat już praktyki i staże zagraniczne, pana Manfreda Millera. Witamy bardzo serdecznie. Również z panią główną koordynator staży zagranicznych, która bardzo, bardzo świetnie współpracuje z naszą szkołą w organizacji tych wszystkich pobytów za granicą, panią Katarzyną Suchocką. Witamy serdecznie.
I wish that you were here to give me everything I want. But I know that life's unfair and we can always.
Realizujemy projekt Erasmus+, również z Niemcami oraz z Włochami. Jeden z nich, turystyka międzynarodowa, w tej chwili się kończy, ale rozpoczynamy od następnego roku. Już w styczniu najprawdopodobniej rozpoczniemy nabór na następny projekt Erasmus+, turystyka międzynarodowa w zawodzie hotelarskim.
Den Betrieb absolviert, der geplant war.
Poza tym też ta praktyka była dosyć wyjątkowa, ponieważ zakończyli swoją praktykę nie w tym miejscu, w którym w zakładzie praktyk, który był wcześniej dla nich zaplanowany.
Sie haben nicht in dem Objekt gewohnt, das vorgesehen war, in dem alle anderen Schüler gewohnt haben.
Poza tym także mieszkali w innym miejscu niż w tym, który na początku, planując projekt, planowaliśmy, że będą mieszkać.
Herbert Rudi Wiedensand von Holstein von den Höhen, von Schwarzburg und Piwnica Sven, wer kann das nicht verstehen? Sagte Johann Wolfgang doch bei einem Gläschen Wein.
In diesem schönen Land hier bin ich möchte, darf ich sein. Thüringen, mein Thüringen, wo Schlösser, Burgen stehen. Die sind eine Reise wert und so herrlich anzusehen. Thüringen, mein Thüringen, dein Wald, das Saaletal. Du bist Deutschlands grünes Herz und das gibt es nur einmal.
Es ist zu heiß.
Gorąco? Dziwisz się? Hello! Wir sind in Italien, jesteśmy we Włoszech. Kein Wunder.
Might be a problem with connection and it will take a while.
Co? To zajmie trochę czasu?
Because I must check the wires.
Mam kartę katalog. Oh, this one is great.
Bitte, was möchten Sie?
Co Państwo sobie życzycie?
Ich möchte Eisbein mit Salzkartoffeln.
Poproszę golonkę z ziemniakami.
Schatz, wir sind in Italien. Hier gibt's kein Eisbein. Das ist deutsches Gericht.
Golonka, skarbie, jesteśmy we Włoszech, a to jest typowo niemieckie danie.
Hello again, your car is ready, it's like new one.
Oh, thank you very much. It was a professional service.
Jest to pierwszy certyfikat, bo następne Europasy dostaniecie w lutym. Niestety jeszcze się drukują.
I would float forever if I had my way. One more wave before I finish for the day. Liquid blue and white, so perfect in this life.
Podaj nazwę restauracji, w której serwowane były kolacje. Gdzie jest Mazak? Podaj nazwisko polskiego poety, którego pomnik znajduje się w Weimarze. Kategoria zagadka. Jak miał na imię kelner boy?
Setting sun approaches for its turn to rest. Long enough to promise all of us its best. Liquid blue and white, crashing through the night. Liquid blue, liquid blue, liquid blue. Liquid blue and white, so perfect in this life. Liquid blue, liquid blue, liquid blue. Setting sun approaches for its turn to rest. Long enough to promise all of us its best. Liquid blue and white, crashing through the night. Liquid blue, liquid blue, liquid blue.
Obrabiarki sterowane numerycznie. To jest główna gałąź naszego przemysłu. Mamy 15 niezależnych technologii, ponad 50 maszyn, tych nowoczesnych maszyn na naszym parku maszynowym.
Liquid blue and white, so perfect in this life. Liquid blue.
Część absolwentów również u nas w dalszym ciągu pracuje już od kilku lat. Także jest szansa po praktykach, po zakończeniu szkoły podjęcia pracy w naszej firmie.
Teraz branża hotelarska bardzo się rozwija, szczególnie na świecie, w Białymstoku też. W następnym roku przecież cztery nowe hotele się otwierają, to dosyć duże. Także dla Was pole do popisu jest, jeżeli macie chęć do pracy. Też coraz więcej gości zagranicznych przyjeżdża do Białegostoku. W porównaniu z poprzednim rokiem to jest ponad 3,4% jest więcej turystów zagranicznych, więc nauka języków obcych jak najbardziej.
Zatem od razu chcę Was uczulić na to, żebyście korzystali z przeróżnych, przeróżnych szkoleń, jakie tylko są możliwe, szczególnie darmowych, co jest bardzo ciężko.